Witam Was serdecznie, Madam Zołza. Troszeczkę dzisiaj będzie w innej odsłonie. Mianowicie, no nie będziecie mnie widzieć, będziecie mnie słyszeć, e, dlatego że temat jest taki, że nie potrzeba, że tak powiem, na mnie zerkać. E, Temat będzie też o relacjach, natomiast y, może wam się wydać trochę dziwny, y, ponieważ jak widzicie, specjalizuję się w relacjach męsko-damskich. Natomiast w związku z tym, że nagrywałam kiedyś świadectwo moje odnośnie nowenny pompejańskiej, to tak pomyślałam sobie, ponieważ widzę wielkie zainteresowanie i samą nowenną, i przede wszystkim tym świadectwem, tym jak ona bardzo Wam to świadectwo pomaga, że czujecie, że jest ono, że tak powiem, prawdziwe. Chciałam Wam przedstawić jeszcze jedno świadectwo i świadectwo nie będzie wykraczało poza relacje. To znaczy będzie też to o relacjach, natomiast troszeczkę innych niż męsko-damskie, a nawet bardzo innych. Myślę, że będzie to świadectwo, które wprowadzi do, dla każdego z Was jakąś, nie wiem, nadzieję. Może nie będę do końca zdradzała. Chciałabym, żeby miało pozytywny wydźwięk, żeby podbudowało niektóre może załamane osoby, natomiast osoby niezałamane, osoby wierzące, osoby, które no, zastanawiają się, jak to rzeczywiście pewne sytuacje zachodzą, jak to jest, żeby po prostu jeszcze bardziej napawało je taką, takim zadowoleniem, radością i, i pewnością tego, że wiara jest ważna, jest najważniejsza w życiu, jest, jest podstawą, że, no ale zacznijmy od początku może. Mianowicie zacznę od tego, że to, co mnie spotkało, nigdy bym się tego nie spodziewała. Długo się zastanawiałam, czy wam to przedstawić, czy nagrać, czy wam to opowiedzieć. Natomiast pomyślałam sobie, że tak długo to siedzi we mnie i troszkę tak mm, było to niespodziewane, a i chcę się tym podzielić, bo tak jak mówię, być może przekonam pewne osoby, a być może pewne osoby poruszą się w dyskusji, a być może osoby pewne potwierdzą, że rzeczywiście tak jest. Otóż yy, niecały rok temu zmarła moja teściowa. Od razu powiem, że z teściową nie miałam dobrych kontaktów. Ktoś powie, że tak jak to z teściowymi bywa. No nie, yy, były to kontakty dziwne z jej strony, mianowicie teściowa nie była osobą yy, chodzącą do kościoła od ponad dwudziestu lat, nie była osobą, nie wiem czy wierzącą, nie ocenię, to na pewno nie była osobą praktykującą. Natomiast teraz co mogę stwierdzić po tym, yy, po jej śmierci i po tym czasie, co upłynął, że i po tym, co mi się wydarzyło, że była osobą yy, chorą. Była osobą chorą dlatego, że yy, ona w pewnym momencie przestała wychodzić z domu, stała się osobą, yy, trwało to około ośmiu lat, była osobą bardzo w tym czasie agresywną, yy, była osobą, która całe życie zresztą mi ubliżała, czy ja pracowałam, yy, to byłam złą matką, jeżeli nie pracowałam, zajmowałam się dziećmi, byłam jeszcze gorszą matką. Yy, odrzuciła moje dzieci kompletnie, czyli syna swojego jedynego dzieci.
Dzieci bez przerwy, mieliśmy dwójkę, więc lądowały a to żłobek, a to przedszkole. Moja teściowa siedziała tylko na balkonie, czytała gazety, zajmowała się sobą, robiła fryzury, a później, mówię, wpadła w taki dziwny nastrój, który ja dopiero po pewnym czasie pomyślałam, że być może była to depresja. Zaczęłam tą kobietę postrzegać troszkę inaczej. Dlatego mówię, tutaj sens naszych stosunków nie jest ważny. Był zły. Nigdy nie byłam u niej na Wigilii, ponieważ nigdy Wigilii nie robiła, przychodziła do mnie. Wszystko zwalała na mnie yy, razem ze swoim mężem, ale jednocześnie była bardzo pod władzą swojego męża, yy, który praktycznie doprowadził, mogę powiedzieć, do jej śmierci, ale to po kolei. Mianowicie w pewnym momencie, jak z teściową zaczęliśmy mieszkać, bo się chwilowo wprowadziliśmy, teściowa robiła mi już okropne rzeczy, łącznie z, że tak powiem, załatwianiem się na korytarzu w przedpokoju. Ubliżała, przysyłała złośliwe osoby, chciała mi odebrać dzieci, ale ja zauważyłam, że ta osoba jest dziwnie, taka, tak, tak dziwnie chora, zachowuje chorobę. Mianowicie siedzi tylko w pokoju, rozwiązuje sobie krzyżówki i czeka nawet na posiłek z domu pomocy społecznej, bo taki mąż jej przynosił ten posiłek. Sama nie gotuje, nic nie robi. Zaczęłam alarmować do mojego męża, że martwi się trochę, że pasowałoby, ponieważ korzystali oni mimo, mimo pieniędzy, które posiadali z pomocy społecznej, żeby uruchomić tą pomoc, że może warto by było psychiatrę przyprowadzić, psychologa, bo z nią się coś dzieje nie tak. Więc zaczęliśmy tę procedurę uruchamiać z mopsem, natomiast mops stwierdził, no, że skoro ona nie chce, a ona zaprzeczała, plus jej mąż bardzo zaprzeczał, że ona jest osobą zdrową, że to ja potrzebuję, że tak powiem, lekarza. No w każdym razie doszło do tego, że zostało, zostało na niczym. Później teściowie zostali, że tak powiem, musieli, tak się zdarzyło w życiu, być przeprowadzeni do innego mieszkania, a że nie żyli nigdy razem, ponieważ ich związek był w ogóle chorym związkiem, każde mieszkało w osobnym pokoju na, zamykanym na klucz. Nagle zostali wrzuceni do jednego pokoju. To moja teściowa po niecałym, po roku czasu mieszkania ze swoim mężem, ciągłych awantur, kłótni, wyzwisk, no przepraszam, po czterech lata, mniej roku mieszkania w tym mieszkaniu, dostała wylew. Ten wylew nie był ogromnym wylewem, teściowa czuła nogi, teściowa mogła chodzić, natomiast mój teść doprowadził do tego, że nie pozwalał, żeby ona cośkolwiek się rehabilitowała, wyrzucał wszystkich, zmieniał jej pieluszki. Powiem tyle, trwało to rok i po, po tym roku ją, że tak powiem, pobił. I zaistniała taka sytuacja, że pobił ją tak dotkliwie, że został aresztowany, a trzeba było ją momentalnie coś z nią zrobić, żeby więcej taki, do takich czynów nie doszło. Więc wtedy MOPS podjął decyzję o natychmiastowym umieszczeniu jej w domu pomocy społecznej. I powiem Wam, że bolało mnie to okropnie. Bolało mnie serce, że kobieta, która jest chora, musi nagle uciekać z własnego domu, że tyran, który przez lata ją zniewalał, który po prostu miał wpływ na jej psychikę, na jej życie, wróci sobie do pustego, zresztą do dzisiaj i tak jest, wolnego mieszkania, natomiast ona w tej chorobie musi uciekać. Obdzwaniając wszelkie, że tak powiem, instytucje, które mogłyby ją przewieźć, czułam ból w sercu. Nie mogłam tego zrozumieć. Kłóciłam się z moim mężem, co robi, że należy wymienić zamki, że to nie jest normalne, żeby osoba cierpiąca, chora musiała uciekać przed tyranem, który wróci i będzie miał luz. Ale mój mąż zdecydował z mopsem, jak zdecydował, umieścili teściową w domu, że tak powiem, pomocy społecznej. No i tu zaczyna się ta sytuacja, którą chcę wam, która, która, którego następstwem było, że tak powiem, to życie, to pobicie i y, którą chcę wam, że tak powiem, opowiedzieć. Mianowicie, y, mianowicie, kiedy została umieszczona w domu y, pomocy społecznej, była tam y, dwa miesiące i po dwóch miesiącach y, zachorowała. Y, Została przeniesiona y, do szpitala, ponieważ no, nagle zapalenie płuc y, zaistniało. Więc w tym momencie, w tym momencie nie chorowała długo. Y, Po dwóch miesiącach była w stanie agonalnym. Kiedy była w tym stanie takim agonalnym, ponieważ bardzo szybko ta choroba płuc się rozwinęła i nie było już możliwości no, uratowania, to twierdzili lekarze. Wiem, że mój mąż przychodził tam do niej, przychodził też cudowny teść do niej i no, ona wzrokiem, potem już nie bardzo mogła mówić, tyle ile mogła, mówiła, weźcie mnie do domu. No, nikt, że tak powiem, nawet w taki sposób nie myślał. Ja, powiem szczerze, nie widziałam teściowej cztery lata i yy, w tym momencie yy, no po prostu uważałam, że nie ma potrzeby, żebym tam jeździła, ona sobie tego nie życzyła już wcześniej. Nie miałyśmy ze sobą kontaktu żadnego. Yy, wprost ten kontakt, gdyby był, no to, to, to był to kontakt pod tytułem takim, że mówiła do mojego męża bardzo złe rzeczy o mnie. Nie miały też kontaktu moje dzieci. Tak po prostu postanowiliśmy, że jeżeli cokolwiek ma się zdarzyć, to e, powinni, powinny ją zapamiętać taką, e, jaka jest. No i do czego zmierzam? Mianowicie do tego, co chciałabym Wam opowiedzieć, co do dzisiaj we mnie, że tak powiem, siedzi, ponieważ e, było to niespotykane dla mnie, było to dla mnie co najmniej dziwne i zaskakujące, bo tak jak cały czas nadmieniam, nie miałyśmy ze sobą dobrych relacji, nie miałyśmy żadnych praktycznie kontaktów. Jeżeli te kontakty były, były bardzo napięte, była wzajemna, może nie z mojej strony nienawiść, natomiast nie rozumiałam tej kobiety, o co jej w ogóle chodzi, a ona cały czas wy, wy, przezywała mnie i, i wyrzucała mi w życiu coś, co myślę, że no, za co winny był jej mąż, być może też jej syn, za swoje nieudane życie. I wyobraźcie sobie, że jak tak leżała umierająca w tym szpitalu, lekarze powiedzieli, że jeszcze wytrwa, że tak powiem, w tym, w tym cierpieniu może do, przez weekend W pewnym momencie ja w sobotę obudziłam się o godzinie dziewiątej rano. Siadłam na łóżku i po prostu nie mogłam przestać się trząść, ponieważ miałam taki sen, który, no mówię, no pamiętam do dzisiaj sen, wrażenie, nie wiem. Mianowicie śniło mi się tak, że pojechałam z mężem do teściowej do szpitala. Ten szpital był bardzo dziwny, było tam ciemno, jakieś przyjmowały siostry i był dywan rozścielony czerwony, taki jak w kościele. I idę z tym moim mężem i pytam się go, gdzie jest sala mojej teściowej. On powiedział w tym momencie, no, że jakiś tam numer jest określony, ale szukamy tego numeru i nie ma numeru na tej sali. Więc y, otwieramy kolejne drzwi i w końcu otworzyliśmy drzwi, które były puste właśnie bez numeru. Okazuje się, że w tym pokoju jest szaro, ciemno i leży y, tyłem jakaś postać na pościeli. Y, przy czym, no mój mąż mówi, no pewnie mama śpi. I ja patrzę, a z tyłu tak z ust tej osoby, tak na pościel sączy się lekko krew. Y, przestraszyłam się i mówię do męża, wiesz co, biegnij szybko po siostrę jakąś, niech tutaj przyjdzie, no bo twoja mama wymiotuje krwią. I w tym momencie, zanim przyszła, przyszła ta siostra, siostra zamknęła drzwi, weszła tam do środka i za chwilę uchyliłam ja te drzwi i zobaczyłam, że ta siostra to nie jest tak jakby siostra, tylko jakaś taka kobieta młoda, a moja teściowa, aż, po pierwsze pościel jest cała zakrwawiona w tym momencie, jasno czerwoną krwią, a moja teściowa siedzi e, patrząc na tą, że tak powiem, osobę i ta osoba mówi do niej tak: już będzie w porządku, Basiu, już będziesz się czuła dobrze, jest przygotowana operacja, będziesz czuła się dobrze, rozumiesz, tak? I teściowa się wychyliła i popatrzyła na mnie i się uśmiechnęła. I wyglądała tak, jak wcześniej, jak ją widziałam kilka lat wcześniej. Miała ładnie zrobione włosy, była elegancka, zadbana. I tak się przebudziłam. I miałam nieodparte wrażenie, że coś w tym momencie jest nie tak. Cała się trzęsłam, byłam okropnie zdenerwowana, bo to było takie, to jej spojrzenie, ten taki uśmiech, to, to uspokojenie. I powiedziałam do męża, słuchaj, zadzwoń do swojego ojca, jeżeli się cokolwiek działo, niech da nam znać. Okazało się, że zanim zadzwonił do ojca, to za prawie praktycznie godzinę zadzwonili ze szpitala, że teściowa zmarła. I że oczywiście nie potrafią określić godziny, kiedy to dokładnie to było, no po prostu pielęgniarka przechodziła i zobaczyła, że teściowa odeszła, że nie żyje. I pomyślałam sobie w tym momencie, wiecie co, no to co chyba, jak słucha ktoś z was, to pomyślałby sobie, że ona przyszła się ze mną pożegnać. W tamtym momencie ja chcę dać wszystkim, że tak powiem, nadzieję, którzy mają teraz przed sobą, że powiem, osoby, są z osobami cierpiącymi, osobami chorymi, osobami, które, które odchodzą. Nagrywam to świadectwo dlatego, że chcę wam powiedzieć, że ona bardzo cierpiała odchodząc. Z tego, co wiem od mojego męża, była w stanie praktycznie takim agonalnym, ale świadomym.
Czyli, czyli potem miała już i wybroczyny na rękach i nie mogła nic jeść i miała, leżała sama jeszcze dodatkowo na, na sali w izolatce. Więc y, z tego, co lekarze mówili, to ona odchodziła w bólu, a ja zobaczyłam, podejrzewam, że to tak było, tak wydaje mi się w momencie śmierci, osobę, która była uśmiechnięta, wyglądała pięknie, była elegancka, miała zrobione włosy i miała ten uśmiech szczęścia na, na twarzy. I wiecie co, w tamtym momencie poczułam się wyróżniona. Poczułam się wyróżniona, że przyszła się ze mną pożegnać. Wybaczyłam jej wszystko, co, że tak powiem, do tej pory nas dzieliło, co wszystko, co nas różniło. Dziwnym trafem nawet noszę chwilami po domu jej swetry. Jakoś tak czuję, nie wiem, czy jej ochronę. Mam nadzieję, że po tym wszystkim, co przeszła w życiu, już mówię abstrahując od naszych problemów, myślę, że była nieszczęśliwą kobietą. Myślę, że była kobietą po prostu chorą. Myślę, że była kobietą zniewoloną przez własnego męża, alkoholika, i, i który w ostateczności doprowadził do jej śmierci, a sam dzisiaj, właśnie chciałam wam powiedzieć, wygodnie sobie żyje i, i no, no w pełni, strasznie niby podobno za nią tęskni, ale ani razu nie był na cmentarzu. No ale to już mniejsza o to. No chciałam wam to świadectwo takie przedstawić, że żebyście myśleli, że jednak miejmy nadzieję, że to przejście jest taką radością, takim spokojem, że później już w danym momencie nie czujemy tego bólu, że wyglądamy pięknie, że wszystko odchodzi. Przynajmniej tak ona wyglądała. No to Madam Zołza na dzisiaj tyle, trochę inne, że tak powiem, tak jak powiedziałam, nie filmik, bo tym razem pogadanka, bo nie potrzeba było mojej twarzy do tego. Bardzo mnie, bardzo chciałam wam przekazać to świadectwo. Bardzo chciałam wam dać nadzieję, taki jak ja mam ją też poprzez to świadectwo. I jeszcze raz powiedzieć tak, ufajcie Bogu, ufajcie Matce Bożej. Proszę was, módlcie się dalej. Jeżeli jeszcze nie odprawiliście nowenny pompejańskiej, módlcie się nowenną pompejańską, nigdy nie traćcie nadziei i nie traćmy nadziei, że gdzieś tam czeka nas to fajne, dobre, lepsze życie. To tyle, do usłyszenia. Madam Zołza, wszystkiego dobrego wam życzę. Do usłyszenia.